Hej wszyscy i witajcie po raz kolejny w Rogue Legacy, gdzie będę próbował pokonać ostatniego bossa, który sprawia mi jak na razie dość trochę kłopotów z tego prostego względu, że jest cholernym slime'em i jednocześnie za każdym razem, kiedy zabijemy slime'a, muszę się skoncentrować na magu. Tak myślę, że to byłaby najlepsza opcja, żeby skoncentrować się na magach, a potem dopiero koncentrować się na bossie, jako tako. No, kurde, umrzyj. Ale oni wychodzą, kurde, prosto z tego i od razu rzucają czar. To jest taki not so cool, man. Not so cool. Moment. Dobra, leży. Tylko kurde, pełno tych małych slime'ów. Cały czas spada mi na głowę. I to jest problem. A, kurde, dwa razy. Nie! Kolce mnie zabiły! Kolce mnie zabiły! Kolce mnie zabiły! Gun... Ej, ale czemu tam był taki ten pokazany, że niby zniszczyłem tego? No nie, no serio! Czy wy po prostu tak na mus mnie to robicie? Na mus mnie to robicie? Że kurde dajecie mi wszystkie postacie, tylko nie te, co chciałbym. Dobra. Spróbujmy w ten sposób. Diabli wiedzą, czy to cokolwiek da. Ale miejmy nadzieję, że da. Chciałbym, żeby dało, ale wszystko zależy od tego, jak to się wszystko potoczy.
<clears throat> Chciałbym go załatwić, bo już byłem wielokrotnie w momencie takim, co to już byłem blisko jego śmierci, ale się kończyło na mojej śmierci. I to nie jest fajne. Tylko kurde właśnie się zastanawiam nad tym maluteńkim szczególikiem, że kurde w tych bąblach są magowie, ale przecież nie było widać, żeby magowie wchodzili w ten... Dobra. A ty kurde mały krasnol... Pięknie. Spróbujmy trochę na partyzanta. Ale kurde ten czar z tym ogniem był najlepszą opcją, jaka mi wyszła. Poobijałem większość z nich i później zabiłem kilku. Ale nie wiem, czy magia daje ten. Życie przywraca. Kurde. Kurde, te maluchy. Najlepiej się trzymać na platformach, to już zauważyłem. Taki jest mój plan, trzymać się platform. Obróć się, kurde kobieto, obróć się. Jak ja nienawidzę tego, jak uderzysz już w tym i chcesz się przesunąć. Bo ona się blokuje w jednym miejscu. Dobra.
Hey yeah! Bitches! Hell yeah! Na litość. Ile można było podchodzić do jednego i tego samego bossa? Waga o 5, mana o 5, obrona przed magią plus 1. <clears throat> Hell yeah! I co nam teraz zostało? Zablokowane. No dobra. Jedyne, co mogę teraz tutaj zrobić, to posprzątać i zebrać trochę tego, albo się teleportnąć do głównych drzwi, bo tam chyba już się wszystko poodblokowywało. Ach, te slimy jak mnie będą irytować teraz. Umrzyj, niebieskie oko. Dobra. Tu umarło, tu umarło. Serio? Pewnie jeszcze tam jest jakieś przejście boczne dla tych. Dla <clears throat> karłów. Ale że jestem duzi, to nie mogę tego przejść. Oczywiście. To było wręcz do przewidzenia, że to będzie tutaj. Nie, kurde, czemu? Nienawidzę tych platform. Kto to wymyślił? Diabli by cię pochłonęli. Ktokolwiek to wymyślił, niech go piekło pochłonie. Kurde. Te platformy życie mi marnują. Dobra. I co jest z drzwiami teraz? Otworzyły się. Huha. Nie mam życia, żeby ten... Ale to chyba... Nie wygląda to na miejsce ostatecznej potyczki jak na mnie. Jak na razie. Pełno pieniędzy, jakaś taka niezbyt trudna droga. A no tak. Down attack this? Czemu dopiero teraz mi to piszesz? Czemu?
Czego ty, psychopato, ode mnie chcesz? Czemu? Wpis 25. To dzisiaj odpocznę na wieczność. Skarbu tego król iluzji. No. Fontanna młodości, która może dać wieczne życie. Bohater, no ten. Twoja rodzina. <clears throat> Czyli członek naszej rodziny to był ten zdrajca, który zamordował. Aha. Jonas. Wow! Kurde, ty, co to jest? Hardkorowa walka, widzę. <clears throat> Ale... Czyli tak naprawdę to wszystko jest nasza wina. Nasza cała rodzina została splugawiona przez tego kolesia. Przez jego wolę, chciwość i całą resztę. Złoto mi się nie przyda. Żaden z tych mi się, żadna z run mi się nie przyda tak naprawdę.
Zmniejsza pancerz i zmniejsza wagę, no ale to jest jakoś takie nie za bardzo. Kupię, ale nie użyję. O, tak to powiem. Dobra. Idźmy na spotkanie z pra, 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 pra i tak dalej, i tak dalej, dziadkiem. Na, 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 tralalala. Wszystkie nasze rodziny, zdrajca, Joan. Teraz mam 96 level. Skubaniec. Nie, kurde, jak ja nienawidzę tego gówna. Je, nie żyjesz. Zdrajco. A teraz gdzie jesteś? Myślisz, że mnie pokonałeś? Przeżyłem przez 1000 lat i przeżyję kolejne 10 tysięcy. Aleksander, Hirt, Pondeleon nie byli pierwszymi bohaterami, którzy doszli do fontanny, ale ja będę ostatnim. Serio? Teraz jesteś fontanną? Aaaa! Kurde. Masakrą to on nie jest, no ale... <clears throat> No! What the... What the what the... What should to... Dobra. To kolejny odcinek będzie skupi się na tym, żeby będę próbował go załatwić. Ha, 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 fajnie. Na razie, cześć.